Witam na kanale Kwadratowy Ślimak w serii Zdradzam sekrety iluzji. Dzisiaj poznacie sztuczkę z wspaniałą kartą. Więc mam tutaj zwykłą talię kart. Tak. Tak. I teraz sobie ją potasuję. Jeszcze mogę przełożyć. Drugi raz. I tak. Tak. Dobrze. I teraz poproszę widza, żeby wybrał jakąś kartę. Tak, niech to będzie ta karta. Ja jej nie podglądam. Wy ją sobie zapamiętajcie. Tak. I teraz kładę ją tutaj na dół talii, tak. I teraz przełożę karty. Tak. I tutaj nie mam żadnych znaczników, widzicie? Tak. I teraz spróbuję odszukać waszą kartę. Czy to była trójka tref? Pewnie tak. Dlatego zapraszam do wyjaśnienia tego bardzo fajnego triku.